No dobra, kochani, robimy teraz stronę pasażera. Tu już wstawiliśmy taką łateczkę i została nam ostatnia tutaj do pospawania blacha. O, czekajcie, gdzie to jest? Tu gdzieś było, o, był taki zgniluch. Widzicie, jak to śmiesznie wygniło gdzieś tutaj na końcu. O, tutaj na środku, patrzcie, dziura wygniła. Na środku blachy. No ale wygniło. Ja zrobiłem mu coś takiego. Wiecie, to prosta blacha, to tylko trzeba było pozaginać doły. I teraz, o, przyłożymy to tak. O, tak to będzie ten. Przyspawane. O, tak to będzie. Tak to będzie. O, tak to będzie wyglądać. Także co, spawam to i będziemy mieli już prawie koniec tego tyłu. No i dobra, tu mamy pospawane wszystko, także tył mamy już gotowy. Teraz przejdę sobie na drugą stronę, zdemontujemy koło i trzeba będzie podorabiać tutaj, o, te brakujące takie, no, nawisy na mocowanie tylnego zderzaka. No dobra, kochani, napaliliśmy sobie w piecyku, żeby było cieplej trochę w chałupie. Założyliśmy zderzak i teraz będziemy atakować tutaj, o, ten moment. Czekajcie, o, widać trochę. Trzeba dorobić kawał tutaj blachy. I tu musi być, wiecie, mocowanie dolnej części zderzaka. Także co, zaczynamy. Pierwsze co, to sobie weźmiemy kawałek tekturki i trzeba będzie jakiś taki szablonik odczynić. No dobra, zrobimy ten kawałek z blachy 1,25, ale tu już mi się kończy. Czyli trzeba iść do naszego podręcznego magazynku. Wiecie, dobrze mieć zawsze jakieś zapasy. Zapasy blachy na czarną godzinę. O, tu mamy piękne. Tu mamy dwójeczkę. Tu jest 1,25, ale to są duże, znaczy średnie arkusze. 2,5 na 1,25 m to nie chcę mi się z tym szarpać. Tu mam takie jeszcze, o, ciutkę starsze. Mają delikatny nalot, ale to jest powierzchowne. I tu widzę, o, tu się kończy kawałek blachy. To weźmiemy takiego jednego i z tego będziemy sobie już robić. To jest 1,25. Piękna blaszka. Także wykorzystamy to do roboty. Czekajcie, co ja wam chciałem pokazać. Aha. O, no widzicie, taki zrobiłem kartonik. Taki szablonik. I to wyszło mniej więcej tak. O. Tak to będzie, widzicie, pospawane. Tu od góry trzeba będzie przyłapać. Tu tak od boku.
Tu później wiecie, trzeba młotkiem doklepać. Tu będzie taki rancik usztywniający. No tu jest taka większa powierzchnia, bo tu trzeba będzie zrobić nitonakrętkę. No i tutaj mamy też rancik usztywniający taki. I dodatkowo, żeby to jeszcze bardziej usztywnić, to tu zaraz zrobimy na no taki trójkącik, przetłoczonko takie. Także tak to wyjdzie. Ja oczywiście już tu zrobiłem ten rant, on jest wysoki dosyć. Mam nadzieję, że mi wlezie do tej spęczarki. Czy tam, przepraszam, żłobiarki. Dobra, mało miejsca. Spróbujemy tak jakoś to wcisnąć. Jak to zaraz zrobić? A to w sumie nie ma znaczenia. Tak jakoś trzeba będzie o delikatnie wcisnąć, przykręcić. O właśnie, ta kurwa. O, przeszło elegancko. O. No i pięknie. I mamy przetłoczenie usztywniające. Teraz tylko trzeba, widzicie, ładnie wyrównać blachę, bo się przegina. Wiadomo, tak zawsze się dzieje. Fizyka, tego nie oszukamy. Także muszę to spęczyć na No i dobra, mamy już to przyłapane. Tutaj będzie wystarczający luz. Później zrobimy do tego nitonakrętkę. Ale to wiecie, nie chciałem wiercić otworu, no bo to wiadomo, pospawamy. Jeszcze pewnie będziemy musieli to ładnie jakoś poprzeginać delikatnie, tak żeby tutaj w sumie tak ładnie pasuje. Ale wiecie, otworek się zrobi na końcu. Także co, tu mamy pospawany, teraz trzeba to delikatnie tak mniej więcej, trzeba będzie to tak na styk tutaj zrobić, bo jest tam bardzo mało tej blachy oryginalnej, tam bardzo mało zostało. Także tu trzeba będzie powolutku spawać, bo tam wyżej już widzicie, zaczyna się podłoga i trzeba powolutku to będzie, wiecie, punktować, chłodzić, żeby nie przegrzać tego wszystkiego, bo potem zacznie się to odklejać. A jak jest dobre, to nie ma co tego, jak wiadomo, niszczyć. Także co, powolutku zaczynamy spawanie i chyba <coughs> sobie zdemontuję zderzak i pospawam to od zewnątrz, czy odtąd? Ja zobaczę. No i dobra, mocowanie zrobione. Teraz tylko trzeba będzie tutaj wywiercić otworek i damy nitonakrętkę na mocowanie zderzaka i powinno już być tu wszystko.
No i dobra, kochani, mamy przygotowaną o taką blaszkę i zaraz ją tutaj ładnie, o, ładnie tak tutaj wspawamy. O, tak to będzie wyglądać. No dobra, kochani, o, blaszki mamy tutaj pospawaną. Zrobiłem też takie usztywniające przetłoczenie. Od dołu daliśmy, widzimy nitonakrętkę. Wcześniej sobie pomalowałem epoksydem te części, no bo wiadomo, jak się to ściśnie, to tam będzie goła blacha, także daliśmy tutaj trochę epoksydu w tą naszą nakrętkę. To jest na szósteczkę, dobrze mówię? M6 chyba, na kluczyk dziesiątkę. No, także to byśmy mieli ładnie zrobione. I została nam ostatnia dziurka tutaj w tym wehikule, znaczy taka do zrobienia. O, <coughs> tutaj widzicie, mamy wewnętrzną część nadkola i to było wygnite. I ja teraz tak no, postaram się, wiecie, trzeba będzie tutaj wyciąć i wspawać kawałek tego wewnętrznego nadkola, tak żeby no nie uszkodzić za bardzo tego. No jakoś to będzie to, wiecie, wymyślić, no bo tu jest fajnie eleganckie, zdrowe nadkole, tylne, oryginalne, wiecie, oryginalne wszystkie ma oznaczenia. No także no nie chcemy tego psuć. Także ja tutaj, korzystając z mojej małej, wiernej japońskiej piłeczki, widzicie, o, wycinam teraz takie kawałki i spróbuję coś dorobić. O, teraz tak patrzę, o, tu jeszcze widzicie wyżarte mocno, czyli trzeba będzie jeszcze niżej, o, tutaj dopiero zaczyna się zdrowa blacha. Czyli trzeba będzie wyciąć taki kawałek i tutaj wstawić. Także co, ja się biorę do roboty. Troszkę, żebym poluzował tego ślizga. Widzimy, tutaj też jest jakieś wyżarte. Trzeba będzie coś tu wymyślić. No dobra, kochani, o, tak to będzie wyglądać. Widzicie, tu przygotowałem sobie taką blaszkę. Tak to będzie pospawane. Tutaj złapiemy otworowo dwa razy. A blaszki nie robiłem, nie rzeźbiłem. Tutaj miałem już gotową reparaturkę, wiecie, żeby zaoszczędzić czas. To wyciąłem z takiej reparaturki wewnętrznej, no, wewnętrznego nadkola. Ładnie to pasuje w miarę, także teraz powoli sobie to pospawamy. No dobra, kochani, blaszka przygotowana do spawania. Tutaj widzimy <laughs> od razu mamy tam eleganckie gąbeczki, które pewnie są bardzo łatwopalne. Tu mamy też trochę jakiegoś smalcu, wosku, bo to ładnie w środku wszystko było zawoskowane. Musiałem to trochę pousuwać, wiecie, żeby się nie zaczęło palić. Także teraz malutki prądzik i powolutku to trzeba będzie pospawać. No dobra, kochani, co mogłem tutaj, żem no, poospawywał tą blaszkę. Tutaj mamy dobry myk, polegający na tym, że o, widzicie, tam mamy dostęp. Tam, gdzie było Kurde, gdzie to? Nie wiem, jak to wam pokazać. No, o widzicie, tam było spawane i możemy teraz tam trochę wyczyścić. Damy epoksydu, będzie wosk, także to nam na pewno nie zgnije. Także co? Aha, moment, jeszcze muszę wywiercić otwór tutaj na prowadnicę zderzaka. Ale to już jest pikuś. Także co? O, przykręcimy śrubę zaraz od tego i mamy już, można powiedzieć, temat ogarnięty. No dobra, mamy pomalowane tutaj nasze te, nazwijmy to mocowania zderzaka. Na razie na raz pomalowałem. Pomalowałem to wczoraj. No dzisiaj wstaliśmy sobie i zaczęliśmy paluszkiem grzebać tutaj, bo mi się nie podobała jedna rzecz. O, i tak żeśmy wygrzebali. Tutaj widzicie, jest dziurka. O, to był kawałek tego dolnego, o, dolnego, nie, jak to było, tak było, o, zgnite. Tu widzimy, jak wszystko jest elegancko zakonserwowane. To mamy wszędzie aż tłusto od konserwacji. Ale jak już wiecie, pojawi się rdza, to można nawet złoto tam wlewać, to i tak nic nie da. O, tutaj widzimy, wszędzie jest aż tłuste. Tłuste od konserwacji, tu te nadkola. Także widzicie, musimy wymienić kawałek tego wewnętrznego, no, wewnętrznego nadkola, no, dosłownie taki paru centymetrowy. I tu też wstawimy kawałek po prostu blaszki. Ale zanim to zrobimy, to trzeba wszystko tu ładnie wyczyścić. I tutaj jeszcze, o, widzę pod tym progiem. To jest taki próg nietypowy w tych T4. Nie ma zabudowanej takiej, wiecie, puszki profilu zamkniętego, tylko jest taka gruba blacha. To jest dwójka. To też lubi gnić, ale na szczęście tu jest wszystko zdrowe, oprócz tego momentu. To też trzeba będzie frezikiem wszystko wybrać i kawałek takiej blaszki tutaj spawać, bo widzicie, no zrobiła się dziurka. Także co, majster się bierze. Zaraz widzicie, o, to takie luźne kawałki blachy trzeba będzie pousuwać, żeby dobrać się tam do tej zdrowej części. Bo ta tutaj zewnętrzna część jest zrobiona z, no, takiej też grubej blachy i ona na pewno jest tu zdrowa, a przynajmniej miejmy taką nadzieję. No i dobra, wybrałem tutaj frezikiem rdzę i teraz dorabiam sobie, o, na razie z tekturki. Taką tutaj trzeba będzie zrobić małą, o, reparatureczkę. O, tak będzie pospawana. O, coś takiego. No, także to zaraz zrobię. Tu użyjemy blachy 1,25, bo to jest ciutkę grubsza niż jedynka, także taki blach użyjemy. Później tu sobie otworowo pospawamy. A tu od dołu delikatnie tam, wiecie, też tutaj pospawamy. Także co, zaczynamy powoli zabawę z tym.
No dobra, kochani, mamy tu wszystko już zagruntowane. O, dorobiłem taki kawałek blaszeczki i teraz tutaj ładnie to tu, o, tak spawamy. Spawamy to, poszlifujemy i będziemy mieli już próg zrobiony, bo reszta progu jest idealna, także nie ma sensu tego pruć. Także co, spawamy powolutku. Kawałek spawany, ten dolny. Także co, teraz przechodzimy tutaj do tego momentu. Końcówka progu, znaczy progu, no tego nawisu, o. Tu widzicie z reparaturki, o tej, obciąłem dolny taki cyputeczek. O, i zaraz go tutaj ładnie, o, tak trzeba będzie wstawić. Tu już sobie odmierzyłem, o, tak go tu przyspawamy. Potem to wszystko się jeszcze raz pomaluje i spawamy kawałek reparaturki. O, coś takiego będzie. Także tak to będzie wyglądać. No dobra, mamy to porobione. Tutaj resztę będzie robił lakiernik, będzie sobie, wiecie, tu delikatnie tam przyszpachluje. Ja tylko pomalowałem to dwa razy pędzlem epoksydem. Tutaj tylko zrobiliśmy takie, widzicie, o, tutaj szła taka, no, taka guma. Zaciągnąłem gumę i pomalowaliśmy jeszcze raz epoksydem. Tutaj te wszystkie miejsca, gdzie było robione, też na dwa razy pomalowane. Tam od środka, o, tutaj jeszcze muszę tylko pomalować. Czekajcie, żeby koła nie pobrudzić. O, tu gdzie żeśmy spawali tą łatkę, od razu wszystko pomalujemy, żeby było szczelne, żeby nie rdzewiało. No a tu lakiernik będzie się dalej tam, będzie się z tym bawił. Także co, tu mamy zrobione. To na razie, tego na razie nie uzbrajamy tej, no, tych rurek, bo jak będzie konserwacja, to będzie nam tylko przeszkadzać, żeby to potem znowu ściągać. Tutaj też na dwa, chociaż to jest już trzeci raz idzie, pomalujemy epoksydem, widzicie, w środku te wszystkie, no, te wszystkie tutaj miejsca. Tu też nie szlifowałem tego mocno, bo widzicie, tu zaraz idą te rurki, odbije mi tarcza albo coś i będzie kałabania. Także to porobione. W te otwory są nawet dobre, bo tu można pędzlem dojść i wszystko pomalować. No, podobnie tutaj też wszystko tu pomalowane. Powchodził ten epoksyd w te wszystkie szczelinki. Także co, skończone. No, teraz resztę niech sobie robi lakiernik, a później zobaczymy, może przyjedzie wehikuł i będziemy go konserwować od spodu. Także trzymajcie się, kochani. Tak to na razie.